Nie jadę do domu na święta. I dobrze, jeśli masz tam jechać tylko dlatego, że wypada, to nie jedź. Jeśli na samą myśl o spędzeniu świąt w domu ściska ci żołądek, to może właśnie przyszedł czas, by coś zmienić. Święta nie są po to, żeby się męczyć i nie są po to, żeby niszczyć twoje psychiczne zdrowie. I jako dorosły człowiek masz pełne prawo powiedzieć, ale nigdzie nie jadę. I to nie jest egoizm, to troska o siebie. I nawet jeśli ktoś się obrazi, to co z tego? Masz jedno zdrowie, jedno serce, jedno życie. Czas przerwać szkodliwe schematy. Już nie musisz poświęcać się po to, aby inni mogli się czuć komfortowo. Święta to nie obowiązek, który wypełniasz w imię z góry narzuconych zasad. To czas, kiedy możesz zadbać o siebie i spędzić go w sposób, który naprawdę ci służy. A teraz daj proszę znać w komentarzu, co o tym myślisz i czy kiedykolwiek czułeś lub czułaś, że święta są bardziej obowiązkiem niż radością. Jeśli uważasz to za wartościowe, to zostaw serduszko, wysyłaj to dalej i zaobserwuj po więcej. Pozdrawiam.